Cześć, witam Was bardzo gorąco. Ja jestem Duds i spotykamy się po pewnej przerwie ponownie w Niesławnym 2. Jak widzicie, jestem bardzo, bardzo złym Colem, który wygląda właściwie jak Menel. Bardzo długo zajęło mi dojście do tego momentu, głównie z tego względu, że przechodziłam grę na poziomie trudnym, ale playthrough na tym poziomie już skończone, ja już mam swoją ukochaną platynkę i wszyscy są szczęśliwi i zadowoleni, ale nie będzie nam dzisiaj do śmiechu, ponieważ zobaczycie dzisiaj chyba najgorsze z możliwych zakończeń w historii gier, to raz, a dwa, że po tym jak zobaczyłam złe zakończenie, stwierdziłam, że chyba nie da się w żaden, po prostu żaden sposób sprawić, aby ta gra skończyła się takim typowym happy endem. Po prostu chyba nie da rady. Ale o tym przekonacie się za chwilę, bo chociaż zakończenie jest raczej smutne i raczej złe, to samo dojście do tego zakończenia jest bardzo ciekawie zrobione, ale o tym dowiecie się za chwilę.
To było złe. Bardzo złe, Cole.
Ale udało się. Słuchaj, jest inaczej niż wszyscy myśleliśmy. Bestią jest ktoś, kogo znałem. Przewodnik zwany John White.
John żyje?
Tak. Ale on nie jest seryjnym mordercą. Używa mocy jak kuli promieni na potencjalnych przewodnikach, lecząc ich z plagi.
Ale zabija tych, którzy nie są przewodnikami.
Poprosił mnie o pomoc, Zeke.
Co?
Twój kumpel zabił moje maleństwa.
Wiem.
W takim razie zrób coś z tym, Cole.
Dobrze.
Umierałam. O Boże, czułam to.
Nawet się nie uruchomił. Nie był w pełni naładowany.
Coś ty narobił, Zeke.
A co miałem zrobić?
Rozwalony?
Nie wiem. Zaraz zobaczę.
Wolf wiedział, że tak będzie.
Wystawił mnie, żebym zginął.
Ale ja nie wiedziałam o tym.
Jak tego użyję, wszyscy zginiemy. Bestia i wszyscy przewodnicy.
Jak nie, to ja zginę. A ze mną miliony innych.
Zeke, przecież nie wiemy, czy IPP pokona plagę. Sposób Johna działa. Widziałem. Być może tylko dzięki niemu będziemy mogli przeżyć.
Nie obchodzi mnie, co ze mną. Chcę tylko, żeby bestia zginęła. Musisz podjąć decyzję. I to teraz. Zamierzasz zabić bestię? Dotrzymaj swojego słowa, Cole.
Plan Johna nie jest piękny, nie, wcale, ale jest słuszny. Przewodnicy są odporni na zarazę, musi stworzyć ich jak najwięcej, zanim chorzy umrą. Pomyślcie o tym.
Nie sądziłem, że Kło jest tak nerwowa i samolubna.
I w tym momencie kończy się wszystko, co do tej pory znaliście i widzieliście, także... Ach, wdech, wydech, duc i muszę zmierzyć się z tym drugi raz.
Znajdźmy Johna. Pomożemy mu.
Co?
Zeke, to jedyne dobre rozwiązanie.
Koniec z nami.
Nix!
To niczego nie zmienia.
Naprawdę? Jak się znowu spotkamy, strzelaj.
Już pora. Dobrze, że jesteś, MacGrath. Wiedziałem, że zrozumiesz.
No jasne.
Agent Kokło, twoje przybycie cieszy mnie.
Miło cię znowu widzieć, John.
Cholera. Odcięli moc.
Zeke, pójdę go znaleźć.
Spokojnie. Moja moc zwiększy twoją.
Okej, nie ma prądu, jest John, jest zły Cole. Będzie jadka i to spora.
Musimy się dostać do katedry w samym centrum miasta, gdzie mieszka najwięcej ludzi. Tam będę mógł oczyścić to miejsce. Nie pozwól, by cokolwiek nam przeszkodziło.
Dobra, moc bestii, czyli Johna, daje mi małą, nieograniczoną moc. Co prawda jest słabsza niż burza, ale nadal jest jakąś taką deską ratunku, która pozwala mi tu
Zawsze podziwiałem twoją odwagę.
brylować między tym wszystkim, co się dzieje. Oj, to był jego tyłek. <laughs> Fuj. A poza tym ma na głowie taką strasznie uciętą teksturkę. Może zwrócić tam, o, na pół, po prostu przecięta.
Chciałem zabić.
Ale to nic, to nic, to nic. Generalnie nie strzelam do nich, bo nie widzę w tym niestety większego sensu ani celu. A John i tak ma to wszystko w dupie, jak widać. Nic nie robi mu krzywdy. Na razie.
Cole! Zejdź mi z drogi, Cole! Bestia musi zginąć! Nie chcę cię skrzywdzić. Tak!
Dobra.
Co mu zrobiłaś?
IPP nie jest w pełni naładowany, ale i tak ma niezłego kopa.
Nix używa cały czas IPP, żeby osłabić Johna. To go nie zabija, ale faktycznie go osłabia tak, że on musi się zatrzymać i poczekać, aż ja powstrzymam Nix. A to będzie trudne, tym bardziej, że Nix jest dość groźnym przeciwnikiem w porównaniu z Kło, którą musiałam zabijać po tej dobrej stronie. Nix dysponuje niestety kulą promieni, a to jest utrudnienie dla mnie dość spore. Dobra, przeniosła się tam. Au. Au, no już, już dziecko, uspokój się, tak, tak. Będziemy zaraz brutalnie ze sobą rozmawiać.
A mogło być tak pięknie, kotku. Rozejrzyj się. Całe miasto obróciło się przeciwko tobie. Nie uważasz, że to znak? Nadal sądzisz, że masz rację?
Okej, poszła na drugi dach. Gdzie jesteś?
Zadowolony? Ufałam ci!
Muszę wam powiedzieć, że generalnie ten playthrough po złej stronie jest o tyle przyjemny, że mogę cały czas współpracować z Nix, to raz, a dwa, mogę też używać jej mocy, które są absolutnie, absolutnie zajebiste. Są znacznie lepsze niż lodowe. Lodowe to przy nich taki tam pic na wodę fotomontaż. Jak mam być szczera, także ty mi tu z żadną kulą promieni nie wyjeżdżaj na mordę. Zabraniam ci. O, odłamek. Nie zbierałam odłamków, bo zwyczajnie mi się nie chciało. Nie wiem, prawdę mówiąc, jak mi się <laughs> udało przeżyć na tym trudnym poziomie bez pełnego paska tej energii. <laughs> Ale jakoś się udało, więc tak, utrudniałam sobie jeszcze bardziej, więc miałam jakiś tam koszmarny level, tak to nazwijmy. Dobra, teraz skupiła się na bestii, całe szczęście, a nie na mnie. Niech tam sobie do niego strzela. A ja sobie postrzelam do niej. Dobra.
Nikt już nie ma. Nic ci nie jest?
Nie. Wracaj. Nie możemy stać w miejscu.
Okidoki. Biegnę.
IPP wciąż jest dla mnie groźne.
Ciesz się, że jestem z tobą.
Musimy go zniszczyć.
O.
Dziwne. Byłem pewien, że Nix do nas dołączy.
<laughs> Nie po tym, jak zabiłeś jej pół willi.
Dobra, i teraz John przeprowadzi nas przez rzekę, która oddziela Gasworks od pierwszej dzielnicy, która nie mam pojęcia, <laughs> jak się nazywa. Ale chciałabym wam zwrócić uwagę na jedną rzecz. Wczoraj mnie to bardzo zaskoczyło i stwierdziłam, że jest to naprawdę zajebiste coś. Pamiętacie, jak graliśmy po dobrej stronie, wyruszaliśmy na łodziach właśnie w tym momencie i faktycznie strzelaliśmy do bestii. Jak widzicie, te łodzie tutaj są, czyli to wygląda tak, jakby to się naprawdę działo, tylko że ja widzę to teraz z tej drugiej strony, z perspektywy Johna i jest to, myślę, absolutnie coś zajebistego, zrobione po prostu przegenialnie. Muszę się pozbyć tych łodzi, bo jest gotowe mnie zabić. Ta zatopiona, ta zatopiona. Tak, John, obroń mnie do cholery. No i John, ciota z ciebie, nawet łódki nie potrafisz zatopić.
Au!
Nie chciałem cię zaatakować w Empire City. Moje ciało było wtedy całkiem nowe. Kierował mną instynkt.
Nie szkodzi. Zacząłem.
Teraz się kontroluję. Mam kontrolę. Czasem źle ciągnę złość.
Słyszeliście, John mówi, że on nie panował nad sobą. W Empire City.
Cole, przed nami zbiera się duży ogień. Użyję eksplozji pola płomienia.
Rozgrzewka przed występem.
Myślę, że oni i tak poszli.
Dobra, przedostaliśmy się już prawie przez rzekę. I będziemy zmierzać powoli do katedry.
Przywróciłam zasilanie przed nami.
Co zrobiłaś Jessikowi?
To, co musiałam.
Zabiłaś go?
Skoncentruj się, Cole. To okropne, ale musimy to zrobić.
Miejsce, gdzie w ogóle był wybuch w laboratorium Wolfa. <laughs> Trudne słowo. Dobra, gdzie jest katedra? Tam jest katedra.
Strzelają do nas!
Tak. Wywołam eksplozję.
Muszę się pozbyć Nix.
Kło! Zostań tutaj.
Bo dziewczyna nam tu przeszkadza. Niestety.
Nie cofnę się, Cole!
Nie zaskoczyłaś.
A, nie tak, tak. Jest słociutka na naszym dachu. Na naszym miejscu, gdzie byłabym teraz, gdybym grała po dobrej stronie. Gdzie ty tu jesteś? Piękna. No już, już, już. Spokój. Auć! A trzeba przyznać, że nadal jest niebezpiecznym przeciwnikiem. Wow, Nix! To było dobre. To też było dobre, tylko weź mnie nie zabij!
Bo będzie wstyd. Już i tak gram na łatwym. Pewnie się będziecie zastanawiać, jak ja przeszłam na trudnym. Też się nad tym <laughs> zastanawiam. Także bez. Gdzie ona jest? Ups. No co za sucz. Jest tak dziwacznie pokręcona, ale jednocześnie tak urocza, że to jest po prostu nie do opisania. Robienie z nią tych misji pobocznych było po prostu tak niesamowicie przyjemną sprawą. Czego walka wręcz im nic nie robi. Zadziwiające. Nix, kotku. No, mogłaś się do nas przyłączyć, no. Ale nie, nie. Nix robi dobrze. Nix postępuje słusznie, chociaż ktoś. Chociaż ktoś. No i zniknęła. Co za pizda. Jak ona mnie drażni! Z tymi swoimi minami śmiesznymi. Czy co to tam jest? Tak, spadaj na ziemię. Tak, giń. No i polazła na dach. Dobra, wracamy. No i mnie zrzuci znowu. Cały czas mi to robi. Co za wredna jędza. Próbujemy z tej strony. Gdzie? U. Nie, nie strzelamy tak. Tak tego nie robimy. Spadaj z tym czymś. Auć. Dobra jest. Jest naprawdę znacznie trudniejszym przeciwnikiem niż Kło. Kło to taki tam lekki powiew przy niej. Spadaj z tymi minami, głupia wariatko. Chociaż darzę cię niesamowitą sympatią, to nie rób mi tego.
Zabijesz mnie, Cole? Dasz radę z tym żyć?
Oczywiście, że tak.
Niech cię szlag!
Znaczy ja sobie nie dam z tym rady, ale on tak. Lecący przeciwnik jeszcze dostałam, świetne. No wracaj, Nix, wracaj. Dziewczynko. Okej, ale to nie o taki powrót mi chodziło, słuchaj. Tylko troszeczkę delikatniejszy może. No Właśnie. To takie jest niesamowicie dziwne, że ja próbuję pokonać ją jej własnymi mocami właściwie.
Nie! Nie!
Okej. Muszę wam w ogóle pokazać za chwilę jedną zajebistą moc. Naprawdę zajebistą. Czekajcie. Ognisty ptak jest niesamowity.
O, gdzie jest?
A! Aż chce się żyć.
Wracaj tu!
No jestem, mistrzu. Między twoimi nogami. Dobra. Wracamy jednak do bicza, bo bicz to jednak... A, <laughs> wracamy jednak, bo bicz to jednak. Spoko. Wracamy do bicza, bo to najszybsza forma transportu, mi się wydaje. W sensie z mocy Cole'a, bo oczywiście... No, druty i tak dalej są szybsze. Ale nadal. Nie, no co ty tak wolno lecisz, Cole? Już trochę szybciej, o. Jego głowa to najbezpieczniejsze miejsce dla ciebie w chwili obecnej.
Nie do wiary. Rebelianci i milicja walczą ramię w ramię.
Wiedzą, że zaraz zginą. Ich spory to nic przy tym, co mówię.
No właśnie.
Nie chcę! O ochronie Johna, ty zajmij się Nix.
I to jeszcze jak.
No, moi mili, zbliżamy się do hucznego końca. Dlatego mój głos robi się już zbolały i smutny. W ogóle jak to wygląda dziwacznie. Zabij Nix. Ojej. Wskakuj, Cole, wskakuj. Wiecie, co ja jeszcze miałam A, dobra, mam burzę.
Nie musimy tego robić. Nic. Daj spokój. Chodź z nami.
Wybiła ostatnia godzina tego potwora! Poza tym, kim będę, jeśli wszyscy zostaną przewodnikami? Znów będę nikim!
Niestety przy walce z Nix trzeba po prostu cały czas być w ruchu, bo ona jest okropnie cwana. Okropnie.
Fajnie było. Prawda, Cole?
O właśnie.
Tak. Tak, tak.
Ale stanęłaś po złej stronie.
No, Cole twierdzi, że to akurat ty stanąłeś teraz po złej stronie, mistrzu. A nie ona. Aj! Dobra jest. Musicie jej to przyznać, że jest dobra. Wyobrażacie sobie, co ja tu przeżywałam na hardzie? Ta walka trwała chyba z 10 minut. Aj, ognistym ptakiem mi zaleciała, no. W ostatniej chwili musi mi uciec, no, cwaniara. Auć! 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 Nie zabijaj! Nie zabijaj! Bo będzie wstyd. No, dobra. Boże, jak ja nienawidzę tych jej min. One są okropne, najokropniejsze. To jest najgorsze, co ona mi może zrobić.
Przestańcie walczyć! To już koniec. Wielki płomień.
Szybciej gaśnie. Muszę spróbować.
Wiem.
Cole. Dosyć. Już dłużej nie wytrzymam.
Co? Po tym wszystkim?
Nie. Wierzę w nasz plan, ale jestem zmęczony. Mam już dość zabijania. Już dawno temu powinienem był umrzeć.
John!
Ale znam cię. Jeśli dam ci moją moc, dokończysz dzieła.
John przekazał mi swoje moce, po czym eksplodował. Wybuch był ogromny. I udało się. Aktywował nowych przewodników i wyleczył ich z plagi. Zostawiliśmy stare życie i uczyliśmy się korzystać z nowych mocy. Mieliśmy zadanie. Miliony zarażonych, którym zostało kilka tygodni. Byliśmy żywym dowodem, że można ich uratować. Mogę zrobić z nich nowych przewodników. Przemianę przeżyje 1 na 1000. Ale lepsze to niż nic. Reszta świata się zbuntowała. Ich reakcja była do przewidzenia. Plaga przyspieszyła nieuniknione. Skok ewolucyjny, w którym przewodnik zastąpi człowieka. Otrzymałem moce, by zapobiec tej zmianie. A stałem się jej źródłem. Stałem się bestią.
Jak powiedziałam, wydaje mi się, że to jeden z najsmutniejszych końców, jaki może spotkać naszego protagonistę, bo chociaż żyje, to stał się tym, co próbował zabić, tym, przed czym uciekał. Ja nie będę wam już więcej mówić. Myślę, że zostawię to dla waszych odczuć osobistych. Także dziękuję wam bardzo serdecznie. To było nasze ostatnie spotkanie w grze Niesławny 2. Trzymajcie się i cześć!